Siemanko, z tej strony Dżo-Dżo. Mam dla Was recenzję kostki ShengShou Megaminx. Jest to nowość na rynku i wydaje mi się, że jest to pierwsza recenzja w Polsce i chyba druga na świecie. Na razie widziałem tylko recenzję od Crazy Bad Cubera, więc no bardzo cieszę się z tego faktu. Kostkę otrzymałem od Magicznej Kostki. Link do ich aukcji podam w opisie. Bardzo ich polecam, chyba jako pierwsi mieli tą kostkę. Przyszła bardzo szybko. Więc tak, przejdźmy do kostki. Od samego początku, czyli pudełeczko, przyszła kostka w takim pudełeczku. Unboxing mogliście już widzieć na moim kanale. Proszę bardzo, skill level 4 na 5 gwiazdek, czyli dość ciężka powinna być. Jaka jest, to już zostawiam dla Was, jak kto uważa. W środku była instrukcja, no jak to ShengShou ma już w zwyczaju do każdej kostki instrukcja. Myślę, że jeśli ktoś będzie chciał się nauczyć układać tą kostkę, to poradzi sobie z tą instrukcją. No i tak, kostka jest rozwalona, bo chciałbym zacząć od budowy kostki. Porównam ją trochę do budowy DaYana, ponieważ jest bardzo podobna. No i co? Od początku, czyli tak, krawędź. Po prawej jest krawędź z DaYana, po lewej z ShengShou. Pierwsze, co można zauważyć, to to, że ta z ShengShou jest krótsza. Ta stopka tutaj, ten zaczep, czy jak to nazwać, to co się trzyma w środku, jest krótsze oraz szersze. Widać tutaj tak samo. Może na tym tle to zrobię, będzie lepiej widać. Jest szersza. To jest ta od ShengShou, to jest od DaYana, to jest dużo węższa. No i oczywiście miejsca na torpedkę nie ma. Może w przyszłości pojawią się i w DaYanie, i tutaj. I dalej narożnik. Narożnik też porównam do tego dajanowskiego. Znowu, ten jest dużo dłuższy. Jest dłuższy, ale tutaj jest grubszy. Ta stopka tutaj, nie wiem jak to ta kolumna, czy co to jest. Tu jest cieńsza i krótsza, ale sama ta stopka, która jest w środku, tu jest węższa od tej. Ta w ShengShou jest szersza, taka wyższa, no. Nie wiem jak to określić. No i dobra, ja złożę kostkę szybko i pomówię trochę o samym poruszaniu się, o naklejkach i itp. Na kostce zrobiłem już jakieś paręnaście solwów. Musiałem się na początku trochę przyzwyczaić, bo... Albo powiem inaczej, odzwyczaić, bo przyzwyczaiłem się do DaYana, który ma pogrubione ten plastik na krawędziach, takie, na narożnikach takie wypustki. Przez na początku zjeżdżały mi palce, ale pobawiłem się trochę i zdążyłem się przyzwyczaić z powrotem do że tak powiem, zwykłego Megaminxa. I co mogę powiedzieć? No trochę na pewno podokręcałem śruby. Znaczy podokręcałem, trochę poluzowałem śruby, bo jak dla mnie kostka była zbyt zbita. A jeśli chodzi o Megaminx, to już z tego co wiem, mam takie doświadczenie, że jednak jak są trochę luźniejsze, to są dużo fajniejsze. No i tak, co mogę powiedzieć? Na początku może naklejki. Naklejki są bardzo fajne. Co ciekawe, jest to tak jakby lustrzane odbicie naklejek z tych z Megaminxa z DaYana. Zaraz wam to zademonstruję, tylko tego też złożę do kupy. Naklejki są... O, tak to porównamy. Zaczynamy tutaj. Mamy kolor szary na górze. Z przodu mamy niebieski. Jest trochę słabe światło, dlatego takie są różnice, a duża różnica nie jest tak naprawdę. I tak, niebieski, zielony, żółty, czerwony, różowy, niebieski znowu, tylko ciemniejszy, zielony, ciemniejszy żółty i tutaj na dole biały. Tu jeszcze fioletowy, nie wiem czy już pokazywałem fioletowy i znowu niebieski i tak w kółko. Czyli to jest po prostu lustrzane odbicie. Naklejki ogólnie są bardzo dobrej jakości. Fajne są tutaj, tylko jedna kostka przyszła, już była lekko nadszarpnięta, ale będzie można to sobie uciąć, żeby dalej nie poszło. A tak to naklejki bardzo fajne. Dobry kontrast, dobrze kolory kontrastują, tak na przykład dla porównania. Tutaj mamy dwa zielone, bez problemu można zauważyć różnicę. Co jeszcze z takich kolorów cięższych w odróżnieniu, no na przykład te dwa niebieskie też bez problemu sobie można odróżnić. Dalej, no to co najważniejsze, poruszanie się. Kostka jest bardzo szybka, nie spodziewałem się, że będzie aż tak dobra. Chociaż w sumie to może to mój błąd, że się nie spodziewałem, bo ShengShou już wiele razy zaskoczyło speedcuberów. Kostka jest naprawdę szybka. Podejrzewam, że jeśli wpadłaby w jakieś wprawniejsze ręce niż moje, bo ja w Megaminxach nie jestem aż tak dobry, to można by było kręcić na niej naprawdę świetne czasy. Jeśli chodzi o ścinanie zakrętów, to ścina troszkę mniej niż ten DaYan, o którym przed chwilą mówiłem. O, mniej więcej taki zakręt ścina kostka. Podejrzewam, że gdyby była odrobinę luźniejsza, ścinałaby jeszcze lepiej. Ale to jest, trzeba pamiętać, że to jest Megaminx, więc nawet ten DaYan nie będzie ścinał aż tak dużo. Co dalej? No, Chyba opisałem wszystko, co miałem opisać. Teraz czas na taką ogólną ocenę. Chciałbym od tej recenzji, z każdą następną, nagraną później, wprowadzać system oceniania. Będę starał się oceniać kostki w takiej skali od 1 do 10 i będę brał pod uwagę nie tylko poruszanie się, nie tylko ścinanie zakrętów czy coś, ale będę brał też pod uwagę naklejki, cenę itp. itd. I ta kostka w tym rankingu w skali od 1 do 10 otrzymuje ode mnie ocenę 8. Z tego względu, tak powiem od razu, że DaYan w tym rankingu otrzymał ode mnie 9. Ta kostka ma ocenę tylko o 1 gorszą, z tego względu, że nie porusza się tak fajnie, ale jest tańsza. Kosztuje bodajże, nie wiem, niecałe 50 zł chyba kosztuje, a DaYan kosztuje prawie 70, więc jest to naprawdę duża różnica. Ta kostka kosztuje mniej więcej tyle co Kujot, a jest od niego dużo i to bardzo dużo lepsza. No i co? Na dzisiaj to chyba wszystko. Jeszcze raz wspomnę, że jestem bardzo szczęśliwy, że będzie to pierwsza recenzja tej kostki w Polsce. Jeszcze raz oczywiście polecam Magiczną Kostkę, bo to od nich mam tą kostkę. Link do ich aukcji wstawię w opisie. Więc tyle. Jeszcze raz ocena 8 na 10, cena niecałe 50 zł od Magicznej Kostki. Czyli trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!